Siemano widzowie, z tej strony Widos Games, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tak zwanym Mastery w takiej grze Brawl Stars. I jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to Mastery jest taką drogą mistrzowską, że tam na przykład, że musisz wbijać winy, żeby na przykład zdobyć taki tytuł gracza, na przykład, nie wiem, na przykład Janet ma tytuł Rakieta, albo tam Poco ma tytuł El Mariachi, albo nie wiem, tam Carl ma tytuł Geolog, bo jest geologiem. I w dzisiejszym odcinku chciałbym wam podać najczęstsze tytuły, które są łatwe do wbicia i naprawdę, naprawdę nie trzeba się na nich wysilać. Znaczy, nie chodzi mi już nawet tutaj o łatwość, tylko chodzi mi o to, jakie te tytuły są imponujące, w sensie jak często się pojawiają i po prostu robię ten odcinek dlatego, żeby... A tam, nieważne. Zapraszam do oglądania. No dobra, no to na piątym miejscu mamy tytuł do Surge'a Bro, albo Koleś, albo takie tam. Ten tytuł jest częsty w grze i każdy o tym wie. Jakby serio, bardzo często <laughs> widzę ten tytuł. Bardzo dużo osób go ma. Ale dlaczego? Bo jest po prostu strasznie łatwy do wbicia, serio. Ten tytuł jest zdecydowanie jednym z najłatwiejszych tytułów do wbicia, bo jakby Surge jest jedną z najlepszych postaci, jest na pewno jedną z lepszych legend, jest on naprawdę OP robotem, który serio dużo ci może wyrządzić krzywdy i po prostu... Ale tytuł na Surge'u nie jest w ogóle powodem do flexowania się. Dlaczego? Bo nie dość, że ten tytuł jest częsty, to też jest łatwy do wbicia. Ja od tytułów wymagam tego, żeby były jakkolwiek unikatowe, bo na przykład, nie wiem, wbijam teraz Mastery na Jackie. Nie tylko dlatego, że lubię grać tą postacią, ale też dlatego, bo chcę być unikatowy, chcę być jedyny w swoim rodzaju, bo serio, bardzo rzadko widzę tytuł Jackie. Bo dużo osób po prostu nie lubi tej postaci. Nie no, tytuł do Surge'a jest łatwy do wbicia po prostu. Na miejscu czwartym mamy tytuł do Fanga. Fang jest postacią praktycznie no-skillową, która w ogóle nic nie trzeba nim robić. Po prostu, dobra, nie, Fang może trochę wymaga skilla. Może trochę wymaga skilla, ale jakby jak tylko masz naładowany ult i masz star power z automatycznym robieniem się ulta i jeszcze plus hiperdoładowanie, to po prostu wtedy tylko spamisz. Wtedy już nic więcej nie potrzebujesz do szczęścia.
Serio, ten tytuł jest naprawdę łatwy do wbicia i w sumie po prostu łatwo się go wbija, naprawdę. I jest to naprawdę bardzo łatwy tytuł do wbicia, serio. Po prostu. Bo najpierw Fang wymaga skilla, ale jak tylko masz ulta, to już nie. To już po prostu nic nie trzeba robić Fangiem, naprawdę. Więc tak, no i ten tytuł jest dosyć rzadki. Jest to tytuł Mistrz Trampek. Jest to tytuł, który jest dosyć częsty i bardzo często go widzę w grze. Okej, no to na miejscu trzecim mamy tytuł Larry'ego i Loriego. Jest to tytuł Prawo to ja. Chociaż nie. Tak. Tak. Chciałem dać na to miejsce trzecie tytuł do Kita, ale uważam, że Larry i Lori są tak mocniejsi od Kita. Więc Larry i Lori tu są. Serio, oni są tak łatwi do wbijania, że po prostu mega łatwo się nimi wbija, naprawdę. To jest takie S, jak nimi wbijasz, serio. To jest dosłownie free. Oni nawet Kita zabiją. To jest takie free gra z tymi postaciami. Nic nie musisz robić. Jakby tytuł tych postaci może nie jest jakiś mega częsty, więc jeśli tutaj zwracasz uwagę na to, jaki tytuł jest częsty, to jeszcze rozumiem, żebyś wbijał, ale po prostu jest on strasznie łatwy. Serio, to jest takie S do wbicia. Na pewno. Jakby ja chyba ani jednej gierki nie przegrałem na tych robotach. Serio, ani jednej gierki. Nie mam na nich tytułu, bo po prostu nie chcę. Okej. Miejsce drugie może się okazać dla was pewnym zaskoczeniem, ale jest to Nocna Kreatura. Tak, spodziewaliście się, że Nocna Kreatura, czyli tytuł do Mortisa, będzie na pierwszym miejscu. Ale ten tytuł jest trudniejszy niż inne tytuły na tej liście. Jakby Mortis wymaga skilla, a inne tytuły, o których wcześniej mówiłem, nie mają. Nie, znaczy, co ja w ogóle odwalam? Inne postacie, o których wcześniej mówiłem, nie mają skilla, więc jakby tytuł do Mortisa jest przynajmniej trochę unikatowy.
Ale jest to najczęstszy tytuł w grze, dlatego jest tak wysoko na liście. Dosłownie 50% graczy, albo nawet jak nie więcej, których widziałem, ma tytuł Nocna Kreatura, bo po prostu tacy są gracze Mortisa, serio. Flexują się tym, że mają najczęstszy tytuł w grze. To jest serio tak częste, co drugi gracz ma ten tytuł. Naprawdę. Jest tyle innych zadymiarzy w tej grze, do wyboru, do koloru. To czemu na Nocną Kreaturę trzeba iść? Jakby ten tytuł jest bardziej imponujący niż pierwsze miejsce, ale serio, to jest najczęstszy tytuł w tej grze, naprawdę. To jest takie częste. Okej, zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, chciałbym wyróżnić kilka tytułów gracza. Tytuł do Shelly nie czas na wyjaśnienia. Ten tytuł ma ten sam problem co Nocna Kreatura, czyli jest po prostu bardzo częsty. Plus Shelly jest postacią, która nie wymaga za dużo skilla. Ale ten tytuł nie jest taki częsty jak Nocna Kreatura. Tytuł Cordeliusa toksyczny. Tytuł jest częsty i Cordelius jest naprawdę, naprawdę łatwą postacią do wbijania pucharków. No i to chyba tyle. Możemy już przejść do pierwszego miejsca. I pierwsze miejsce pod względem tytułów to CEO of Brawl Stars Edgara. Prezes Brawl Stars. Dobra, ten tytuł jest fajny. Ten tytuł jest fajny, ten tytuł jest jedyny w swoim rodzaju, ale jest to najłatwiejszy tytuł do wbicia w całej grze. Serio. Może nie najczęstszy, ale na pewno najłatwiejszy. Edgar jest totalnie no skillową postacią i po prostu nic nie musisz robić, żeby wbić ten tytuł. Po prostu idzie, jesteś w krzakach, używasz sobie gadżetu z ultem, zabijasz, dajesz dislike'a i nara. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie subskrypcję i lajka. Do widzenia.